Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu,
Ernestowi Bednarczykowi,
Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tomkowi K., Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o Bastionie. Ale nie tym. Chociaż w sumie pograłbym sobie w Heroesy. Nieważne. Dzisiaj o Bastionie od Stephena Kinga. Czyli jakby nie było, chyba wciąż o mojej ulubionej powieści post-apo. Natomiast trzeba zaznaczyć jedną rzecz. To znaczy mówiąc o Bastionie jako o mojej ulubionej książce postapokaliptycznej, to nie jest tak pewne pierwsze miejsce. Znaczy to nie jest takie pierwsze miejsce, gdzie miałbym to poczucie, że pewnie nic go przez długi czas nie przebije. Wyobrażam sobie, że coś mogłoby Bastion przebić. I tak jak sobie na przykład myślę o, patrząc szerzej, o moich ulubionych seriach fantasy na przykład, czyli o Pierwszym Prawie, o Świecie Dysku, o Malazanie, to to są takie mocne pierwsze miejsca. No nie? To są takie pierwsze miejsca, które nie wyobrażam sobie, żeby dzisiaj ktoś mógł je przebić. Jeżeli chodzi o Bastion, to wyobrażam sobie taką możliwość. Dla wielu to jest opus magnum Stephena Kinga. To jest jego najlepsza książka i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że się z tym zgadzam. Znaczy faktycznie wydaje mi się, że to jest najlepsze, co King napisał. To nie jest moja ulubiona książka Kinga, ale definitywnie jest to historia ogromna. Jest to też najdłuższa książka, jaką Stephen King napisał. Jeżeli chodzi o długość, to ona jest zbliżona pod kątem liczby słów do Władcy Pierścieni. Do wszystkich trzech tomów. O takich gabarytach tutaj mówimy. Bastion to jest jedna z pierwszych książek Kinga i to jest taka książka, która bardzo dobrze pokazuje to, jak długo już King tworzy. Bo za 3 lata ta powieść będzie miała 50 lat. Ona się ukazała na początku października 1978. I koniec końców to była piąta powieść Kinga, po Carrie, Miasteczku Salem, Lśnieniu i Rage. Warto jednak powiedzieć, że ta wersja, którą my, czytelnicy w Polsce możemy kupić, to nie jest ta wersja z 78. To znaczy wtedy ukazała się wersja okrojona, którą bodajże po 12 latach King uzupełnił o wycięte fragmenty i wydał to jeszcze raz. Z tego co kojarzę, powód był taki, że wydawnictwo powiedziało Kingowi, że Gdyby ta książka wyszła w takiej wersji nieokrojonej, no to cena tej książki byłaby tak wysoka, że nikt by tego nie kupił. Więc King wyciął, a w latach 90. wkleił. I to była dość konkretna długość, to było jakieś 300 stron. I o tej wersji będę mówił. Nigdy nie czytałem żadnej innej. Nie mam pojęcia, jak ona wygląda. Bastion to jest po części post-apo, po części powieść z elementami takimi czysto fantastycznymi, czysto fantasy. I po części horror. Oczywiście w głównym stopniu to jest post-apo, które przedstawia nam wizję postapokalipsy wywołanej przez wirusa. Mam tutaj broń biologiczną, która no robi swoje i w konsekwencji wybija ponad 99% ludzkości, tam 99,5 albo 4. Mniej niż procent ludzi zostaje przy życiu. I ta książka podzielona jest na trzy części i każda z nich jest trochę inna. Pierwsza to jest sam wybuch tej zarazy, tej apokalipsy. Muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś tę książkę czytał w okolicy 2020 roku albo na przykład trochę później, to myślę, że wrażenia byłyby podwójne. I nie wiem, czy tak u mnie nie było. Nie wiem, czy tego nie czytałem w 2021, może właśnie w 2020, ale już jakiś czas po wiadomej rzeczy, która wydarzyła się w naszym świecie. Więc pierwsza część pokazuje nam wybuch tej zarazy i upadek cywilizacji. Część druga pokazuje nam to, co zostało i ta część ma trochę formę takiej powieści drogi. Natomiast część trzecia jest to konfrontacja z pewnym wielkim złem, które się pojawia w tym świecie. Oczywistym jest, że Bastion jest potężną książką. Ona w polskim wydaniu ma chyba 1100 stron i to dla wielu już będzie dyskwalifikacja. To będzie już za dużo, żeby przetrawić. I trzeba sobie powiedzieć, że to jest definitywnie książka, w której King się nie śpieszy. Ponownie, nie wiem, jak to wyglądało w wersji pierwotnej, natomiast trochę w tej historii czasu spędzimy. To nie jest tak, że tutaj mijają, no nie wiem, lata. Cała akcja tej książki to jest parę miesięcy, ale nie jest to książka, która ma jakieś totalnie szałowe tempo, co wydaje mi się dość charakterystyczne dla Kinga. On raczej w swoich książkach nie pędzi na łeb na szyję, jego książki często są dość powolne. Aczkolwiek wydaje mi się, że w innych książkach może to przeszkadzać mniej, bo to jednak groza. Tam chodzi o suspens, tam chodzi o napięcie. Tutaj mamy post-apo. I wydaje mi się, że trzeba sobie tę książkę porównać do innej książki, którą czytałem w zeszłym roku, czyli do Łabędziego Śpiewu, bo to jest książka bardzo podobna. Znaczy, bardziej Łabędzi Śpiew jest bardzo podobny do Bastionu. Nie są to identyczne książki. Wydaje mi się, że Łabędzi Śpiew to jest taki trochę bardziej esencjonalny Bastion. I ja użyłem takiego stwierdzenia, porównując te dwie książki, że Łabędzi Śpiew wydaje mi się bardziej podręcznikowo poprawną książką.
Że tam mniej rzeczy nie gra, ale jeżeli coś już gra, to gra lepiej w Bastionie. Ja bym to podtrzymał. To nie znaczy, że jeżeli ktoś polubił Łabędzi śpiew, to na pewno mu się Bastion spodoba, bo chociażby styl Kinga i McCammona są, style tych dwóch autorów są dość różne, ale jest duża szansa, że tak będzie. Oczywiście te książki się pewnymi detalami różnią. U McCammona mamy nuklearną zagładę, tu mamy wirusa, postacie są inne, ale są takie elementy, które są ewidentnie bardzo podobne. Ewidentnie bardzo podobne i nie ma nawet co się kłócić, że tak nie jest. Wydaje mi się, że punkt wejścia może być problematyczny, bo King w tej książce przedstawia naprawdę dużo bohaterów. I głównych, istotnych bohaterów w tej książce jest kilku, może nawet kilkunastu. I na początku poznajemy większość z nich i tak trochę skaczemy między nimi, bo zaczynamy tuż przed wybuchem zarazy i trochę śledzimy jakiś taki niewielki wycinek z życia każdego z nich. No i oczywiście potem widzimy to, jak ich życie drastycznie się zmienia i muszą sobie radzić z zastaną sytuacją. Na przykład mamy Larry'ego Underwooda, czyli w ogóle moim zdaniem jedną z lepszych postaci Kinga. Faceta, który w końcu osiągnął sukces muzyczny. No i w bardzo niefortunnym momencie go osiągnął, no bo oczywiście wybucha zaraza i potem nie ma już praktycznie nikt czasu na słuchanie muzyki. Natomiast mówiąc o bohaterach, to jest chyba jedna z najlepszych grup bohaterów, jakie King stworzył. Może w ogóle najlepsza. I jak mówię, bohaterów jest bardzo dużo i ci bohaterowie są bardzo różni. Mamy naprawdę dobre story arki, takie jak właśnie Larry'ego Underwooda. Mamy też bohaterów, którzy symbolizują coś, jak matka Abigail czy na przykład Randall Flagg. I mamy też takie portrety, które są dość przerysowane, które mogą się wydawać dość oczywiste, czy wydaje się dość oczywiste, w którym kierunku historii arki pójdą, ale są wyraziści i działają w tej historii. Też umówmy się, ja raczej nie mam takiego podejścia, że Stephen King pisze jakieś niesamowicie wybitne książki, w tym znaczeniu, że on pisze takie książki, które, wiecie, zmieniają patrzenie na coś. Ale Stephen King potrafi mnie wciągnąć w historię i potrafi mnie zabrać na naprawdę ciekawą przygodę. I wydaje mi się, że to jest największa przygoda, na którą Stephen King może cię zabrać jako czytelnika. Bo to, co jest piękne w tej książce, to jest to, że ona składa się z takich elementów, które można znaleźć w niektórych książkach Stephena Kinga. To jest bardzo umiejętny miks tego wszystkiego. Więc mamy tutaj oczywiście post-apo, mamy powieść drogi. W ogóle sam Stephen King chyba mówił, że on trochę chciał napisać taką postapokaliptyczną wariację na temat Władcy Pierścieni. Szczerze mówiąc, nie widzę tego za bardzo. Niektórzy mówią, że to widzą, ja tak średnio. Ale mamy tutaj post-apo, mamy powieść drogi, która pewnie zajmuje najwięcej czasu. Znaczy ten moment, kiedy nasi bohaterowie podróżują po zdewastowanej Ameryce. Mamy grozę, mamy kilka naprawdę dobrych scen grozy. Scena w więzieniu, scena w tunelu. To są jedne z najbardziej faktycznie niepokojących scen Kinga, jakie czytałem. Mamy też tego małomiasteczkowego Kinga, czyli ten taki etap, gdzie próbujemy tworzyć jakąś społeczność i wiem, że dla wielu to jest najgorszy element książki. Nie wiem, czy to nie był mój ulubiony element książki, gdzie faktycznie mamy takie dramaty związane z zarządzaniem pewną grupą, tworzeniem jakiejś hierarchii, urzędów, wyżywieniem. To mi się bardzo podobało. No i oczywiście mamy to takie niemalże pierwotne, tajemnicze zło, które gdzieś tam czyha w cieniu. W tym przypadku oczywiście jest to Randall Flagg, główny zły. Być może w ogóle jeden z najlepszych antagonistów Kinga. On wydaje się takim trochę, oczywiście to jest w ogóle porównanie, które mam w głowie. On wydaje się takim trochę Neganem z The Walking Dead, tylko który niesie ten taki element czysto fantasy. Bo ewidentnie nie jest człowiekiem, ewidentnie jest taką postacią trochę jak diabeł. Niemalże. I w ogóle wydaje mi się, że jeżeli chodzi o moją przyjemność z czytania, to ja bym porównał Bastion do tych najlepszych momentów, najlepszych czasów The Walking Dead. Nie obejrzałem całego The Walking Dead, odpadłem chyba na 8 czy 7, ale chyba na 8 sezonie. Ale uważam, że Bastion bardzo udanie łączy te elementy, które sprawiały, że The Walking Dead do pewnego momentu przynajmniej było naprawdę udanym serialem. Oczywiście bez zombie, ale mamy ciekawych, wyrazistych bohaterów i jakieś tarcia, napięcia między nimi. Mamy ciągłe poczucie zagrożenia, podróż, szukanie zasobów, no i obraz świata, który się zmienił już na zawsze. Nie ma powrotu do tego, co było. To jest Bastion. I oczywiście to, co powiedziałem przed chwilą, czyli to, że mamy kilka składowych, jeżeli chodzi o tę książkę, to może być problem, no bo to są jednak wyraźnie różne etapy tej historii. I ja sobie wyobrażam, że ktoś na przykład może polubić tylko ten etap podróżniczy, a potem się nudzić. Albo ktoś może lubić wszystko, ale na przykład ten etap z tworzeniem jakiejś społeczności może mu się nie podobać. Tym bardziej, tak jak już powiedziałem, Stephen King nie śpieszy się. I o ile wydaje mi się, że McCammon próbował bardzo efektywnie sprawić, żeby jego książka była taka bardzo esencjonalna, że tam był taki konkret za konkretem, to ja mam trochę tak, że ja jako czytelnik czasami lubię się powłóczyć z bohaterami, szczególnie jeżeli ich lubię, albo wydają mi się interesujące. Nie musi się nawet za bardzo cokolwiek dziać. Ale wiecie, kiedy mamy jakąś podróż, to czasami lubię po prostu poobserwować tę podróż, dać czas pewnym relacjom, żeby wybrzmiały lepiej, a nie trzymać się takiej konstrukcji od ważnej sceny do ważnej sceny. W tym departamencie Stephen King, uważam, trafił w punkt i ja nie miałem problemu z tempem, tym niemniej, wiecie, no, ta książka ma jednak te 1000 stron. Więc wydaje mi się, że to jest coś, czego się można spodziewać jeszcze przed rozpoczęciem czytania. Myślę jednak, że tak uniwersalnie najlepszym etapem tej książki jest pierwsza połowa. Ja w ogóle uważam, że te fragmenty, kiedy obserwujemy upadek społeczeństwa, bo wiecie, porównując ponownie do Łabędziego Śpiewu, tam nie było za bardzo tego upadku, tam po prostu było Boom. Tutaj mamy w ogóle taki fragment, dosyć długi, nie pomnę, jak bardzo długi, ale kilkadziesiąt, może nawet około 100 stron, może przesadziłem z tą setką, ale kilkadziesiąt stron, gdzie obserwujemy różnych ludzi w różnych miejscach. Mamy takie mikrohistorie, które są naprawdę dobre. Uważam, że w ogóle tutaj wybrzmiewał bardzo dobrze ten talent Kinga do pisania krótkich form. Uważam, że wczesny King pisał naprawdę świetne opowiadania. I tu jest taki fragment, gdzie King nam przedstawia jakiegoś bohatera, zarysowuje sytuację i potem idziemy dalej do innego bohatera. I oni już nie wracają, ale to robi wrażenie. To jest świetnie napisane. Oczywiście to najlepiej działa w odniesieniu do bohaterów, których już nam King zarysował. Bardzo jakoś tak emocjonalnie odebrałem to, co się stało Underwoodowi, o którym już mówiłem, Larry'emu Underwoodowi, który na początku nie jest specjalnie sympatyczną postacią. I on ma świetny charakter arc. Nie tylko zresztą on. Ale myślę, że pierwsza połowa dla mnie praktycznie bez skazy jest kapitalna, bo mamy te kilka wątków funkcjonujących osobno. Mamy jakiś dziwny, właśnie taki fantastyczno-mistyczny element, bo to, że ci wszyscy bohaterowie wyruszają w drogę, oczywiście abstrahując od tego, że no, prawdopodobnie miejsce, w którym mieszkali, nie nadaje się już za bardzo do pozostania, to powodem takiej wyprawy jest pewna wizja. Nie będę mówił więcej. No i mamy Randalla Flagga i może w sumie pod tym kątem trochę czuć Władcę Pierścieni, bo <laughs> pod koniec on tworzy taki trochę swój Mordor. Jest bardzo zabawne, <laughs> gdzie ten Mordor się znajduje. Ale Randall Flagg to jest taki trochę właśnie diabeł, który pojawia się czasami, robi coś i znika. Znajduje sobie popleczników i znika. I ma to trochę ten posmak takiej, wiecie, faktycznie powieści fantasy, w tym znaczeniu, że jak podchodzicie do powieści fantasy, to liczycie na wielką opowieść. Znaczy, może, powinniście. Zakładam, że część z was, biorąc się za epic fantasy, liczy na jakąś wielką, epicką historię. I to jest taka trochę post-apo wielka, wielka epicka historia. Z wieloma bohaterami, wieloma wątkami, podróżą, zagrożeniem. Ponadto, <laughs> kurde, wyobrażam sobie, gdybyście na przykład się rozchorowali, czytając Bastion. To by były jaja dopiero. To już myślę, że mózg by fikołki zaczął robić. Po części to się robi taka trochę niemalże biblijna historia, to może za duże słowo, ale wiecie, to jest taka historia o walce dobra ze złem. O walce sił światła z siłami ciemności. Chyba też nie muszę mówić. No dość brutalna jest to książka. Po pierwsze nie muszę tego mówić chyba dlatego, znaczy powiedziałem to, <laughs> ale nie powinienem musieć tego mówić, bo po pierwsze to jest post-apo. Umówmy się, to nie są najprzyjemniejsze warunki, więc to dość oczywiste, że nieprzyjemne rzeczy się będą działy. Po drugie to jest Stephen King. I szczególnie ten wczesny Stephen King był dość okrutny. Być może to zabrzmi niesympatycznie, ale wydaje mi się, że obecny Stephen King troszeczkę zdziadział i już tak nie leci po bandzie. No ale też nie jest to tak przybijająca książka jak na przykład Droga McCarthy'ego. Po tamtej książce to totalnie depresji można dostać. Tutaj wydaje mi się, że nie jest aż tak źle. Są takie bardzo ludzkie momenty, że można się uśmiechnąć, może nawet pośmiać, obserwując interakcje między bohaterami. Mam też trochę tych okruchów życia kingowskich i to wszystko mi się bardzo podobało. Bardzo mi to grało. Natomiast nie grało mi wszystko. I o tym trzeba powiedzieć. Jak już powiedziałem, pierwsza połowa uważam jest pewnie obiektywnie lepsza niż druga i nawet jeżeli ja lubię drugą połowę, to tam pewne momenty mogą się delikatnie ciągnąć. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli już tam dotarliście, to jednak dlatego, że ta książka was kupiła, więc pewnie część z was będzie mogła wybaczyć to, że mamy właśnie te okruchy życia, bo spędzamy czas z bohaterami, których już lubimy. Natomiast najgorszym elementem tej książki jest końcówka. I uważam, że zakończenie może tak. Jak już niejednokrotnie mówiłem, Stephen King to jest autor, który no trochę wbrew swojej woli jest słynny. Jest znany z tego, że nie potrafi kończyć swoich książek. Jest taka opinia, moim zdaniem absurdalna mimo wszystko, że King nie potrafi pisać zakończeń. I to jest fakt, jakby patrząc na... Znaczy nie fakt, że nie potrafi pisać zakończeń, tylko faktem jest to, że zakończeń Kinga słabych jest trochę, ale też dlatego, że Stephen King napisał dużo książek. On napisał ich na tyle dużo, że jakieś słabe muszą się trafić. I wiecie, są takie książki Kinga, które mają absolutnie okropne zakończenia. Są takie, które mają fantastyczne zakończenia. Jeżeli chodzi o Bastion, to ono jest... Nie powiedziałem, że jest złe, ale jest średnie bardzo. I wydaje mi się, że po tak długiej drodze jest to pewnego rodzaju rozczarowanie. Tym bardziej, że King ma taki, znaczy niezwykle, ale w tej książce taki dziwny sposób kończenia, gdzie wydaje się, że jest już koniec, a potem mamy jeszcze kilkadziesiąt stron. Takie niemalże zakończenie po zakończeniu. W tej rozszerzonej wersji jest też coś w rodzaju sceny po napisach i to jest akurat coś, co mi się podobało. Tak jak zresztą cała książka. Więc reasumując, nie wydaje mi się, żeby to była, wiecie, książka, która, nie wiem, zmieni wasze patrzenie na coś. Natomiast jeżeli szukacie epiki post-apo, jeżeli szukacie epickiej, wielowątkowej, ogromnej historii postapokaliptycznej, takiego ogromnego kolażu różnych wątków i gatunków, od powieści fantasy, powieści post-apo, powieści drogi, horroru, powieści obyczajowej, to wszystko tutaj jest. Wielka historia, uważam, że bardzo wciągająca historia, cholernie klimatyczna, ze świetnymi bohaterami, fantastycznym antagonistą, który jest trochę taki lovecraftiański niemalże, przez tę tajemnicę, która wokół niego jest. Tylko tak jak mówię, trochę czasu potrzebować będziecie, jeżeli się zdecydujecie na tę książkę. Ja się bawiłem świetnie. Uważam, że jest to definitywnie jedna z najlepszych, jeżeli nie najlepsza książka Stephena Kinga. I też mimo wszystko wyraźnie inna. Stephen King czasami pisze dystopię, post-apo, jest Wielki Marsz, jest Komórka, jest Uciekinier. Ale jeżeli jakiś horror Kinga wam się nie podobał, to myślę, że można spróbować, bo jak mówię, to jest wyraźnie inna książka niż wszystko, co King napisał przedtem i w sumie później również. No. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.